Witam was w kolejnym odcinku, gdzie dzisiaj w sumie podejmiemy wyzwanie, które zostało nieoficjalnie na nas rzucone, na mnie w sumie i na daną osobę, którą, którą możecie znać pod nazwą Kwiecik. Więc na jednym ze streamów Yoji powiedział, że e, nigdy by się nie chciał zmierzyć ze mną, jakże jest Kwiecikiem w drifcie, bo nie, bo nie miałby szans jak najmniejszych. Moim zdaniem Yoji dałby radę. Gdyby wystarczająco dużo pojeździł, dałby radę. E, więc spokojnie Yoji da radę. Pewnie one day, one day, one day, jak się mówi po angielsku. One day, one day. Pewnego dnia, pewnego dnia. Aczkolwiek mm, powiedział takie zdanie, że gdybym, nie wiem, dał Kamiemu i Kwiecikowi, nie wiem, kurczę, seryjne auto, to by i tak super tym autem driftowali. Więc zobaczmy, czy to prawda. Dzisiaj jako auto biorę takie właśnie, to będzie B M W M trzy E czterdzieści sześć. Obiorę właśnie to auto jako auto seryjne, aczkolwiek seryjne. Pierwszy przejdziemy po mieście, zobaczymy, czy damy radę cokolwiek tutaj wykreować, jakieś, jakieś fajne tego. Uuu, witamy serdecznie. Mm, piękne malowanie właśnie z Need for Speed Most Wanted. Więc okej, wychodzimy teraz ze wszystkiego i zobaczmy, czy to auto ma wystarczająco mocy, jakże i... E, jakże w sumie miałem, powiedzmy, chęci, aby podriftować. Yo, no na jedynce to wiadomo, każde auto... Kurde, moja miata nawet by driftowała. Uuu! Okej, mamy taki fajny tor, w sumie tor, że powiem taki... Dwa zakręty, które ja używam jako do driftu, takie szybkie sprawdzenie auta. Okej, stuwa już jest. Teraz rzucamy autem, bęk, redukcja na dwójkę. Aaaa! Ale ciężki bydlak, dobra. Ogólnie to będzie seryjne auto, nie damy mu więcej mocy, aczkolwiek odchudzimy to auto, odchudzimy, mam nadzieję, że to nam bardziej pozwoli. Więc okej, odchudźmy, błagam, odchudźmy, bo to jest trochę, trochę grubo, gru, gru, grubo, grubo jest. Więc temu auto zróbmy rzeczy takie jak, chociaż, no kurczę, chociaż wydech, no chociaż tyle mu zróbmy, no poprosiłbym. Dla tego dźwięku, tylko dwadzieścia koni więcej, no to kurde, chociaż filtr stożkowy, dobra, dobra, zostawmy, zostawmy, dobra. Z silnika, z silnika wychodzimy, mm, tutaj odchudzamy go, odchudzamy i obniżymy. E, odchudzamy go o ile? Ile będzie ważył teraz? tysiąc dwieście, okej. tysiąc dwieście, trzysta pięćdziesiąt koni. Możemy go obniżyć? No, nikt by się nie obraził, jeżeli obniżymy auto, prawda? No, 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 każdy to robi. Ja bym nawet sam, kurczę, do garażu wziął, podciął połowę sprężyn, tak, wiem, tak się nie robi, ale no. Jakoś trzeba po prostu obniżyć, prawda, to auto. Następnie tutaj, no... Dobra, skrzynię biegów tylko, skrzynię biegów, tak, skrzynię biegów, bo tam są oryginalne tego, ale chociaż może, abyśmy mogli się bawić tymi, tymi biegami, chociaż tyle mu zróbmy. Mm, wszystko jest oryginalne, okej, więc wychodzimy teraz stąd, wychodzimy stąd, nie żeby nie było, że coś więcej daję mu albo odejmuję, więc... Yy. Proszę, piękny słoneczny dzionek! Uuu, brzmi już, już lepiej autko brzmi, odchudzone jest, nice, wchodzi bokiem pięknie, niczym Schumacher, nie wiem na jakim tam torze. Jeden, dwa... No, stary, ważej, ważej, ważej. Dobra, trzy. Ej, dawaj, dawaj, dawaj. Cztery.
Szybko, o! Redukcja na trzy, redukcja, o fuck, nie mieliśmy miejsca. No facet, kurde, dawaj, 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 dawaj. Na dwójce, dawaj, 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 dawaj! O, wyciągaj, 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 wyciągaj ten tyłek. Nice, okej. No, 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 na auto nie będę kłamał, no nie ma jakiejś zbyt dużej mocy, bynajmniej takiej, jaką ja lubię. Mm, ostrego pociągnięcia również nie ma, ale za to, co możemy zrobić, aby tak się stało. Idziemy teraz w car, nie, nie, nie. Idziemy teraz w Player Sensation, nie, Settings idziemy teraz, Settings. To jest moment, kiedy właśnie jakże i w tym aucie zrobię to, jakże i tylko używam również manualnej ze skrzynią biegów, eh, manualnej skrzyni biegów z, z, ze sprzęgłem. Jest to w autach, które mają mało mocy i potrzebują tego strzału ze sprzęgła, już nawet nie z ręcznego, tylko ze sprzęgła potrzebują ten strzał. Więc, e, okej. Oryginalne to jest auto, nic zrobione nie jest. Dobra, polećmy teraz tutaj na nasz, na nasz tor drifterski. Więc, moi drodzy, auto jest gotowe i teraz... Gdzie ja jestem? Aha, tutaj jestem, dobra, już, już, już wiem, gdzie jestem. Kurczę, brakuje mi tego momentu obrotowego, tego buf, tego uff. A, kurczę, bo ja teraz, a, mam sprzęgło już teraz, zapomniałem. Okej. Więc teraz lecimy. A! Jeszcze raz. Okej, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy. Okej, daję, daję, dawaj, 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 dawaj.
In four hundred meters, bear right.
Okej. Bokiem. I, dobra, na dwójkę. Da!
Keep right.
Dawaj, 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 ej! Nie jest tak źle, niby tylko trzysta pięćdziesiąt koni, a kurczę, daj radę to auto.
You have arrived at your destination.
Dawaj, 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 jeszcze raz odbijamy. Nice, nice, nice. Na dwójce jednak muszę. Na trójkę nie jest taka trochę dobra. Uff. Jest moc, jest moc, jest moc! Uff.
You have arrived at your destination.
Nice one! Panowie, panowie, kurczę, auto zacne, nie jest źle! Więc Yoji, mam nadzieję, że chyba nam się udało, udało nam się auto, że jest, że mi się udało driftować tym autem, bo jest seryjne. Tylko wiadomo, zrobiliśmy trochę mu wydech, obniżyliśmy i odchudziliśmy, tylko to wszystko. Mm, czyli jakieś żadne szalone modyfikacje tutaj nie wchodzą w grę, nie, nie wchodziły w grę.
In four hundred meters, bear right.
No niestety, biegami również się nie bawiłem, więc jest wszystko oryginalne. Nie ma ani kamberu, nie ma praktycznie nic w tym aucie. Oprócz wydechu, odchudzenia i skrzyni biegów, ale biegów również nie ruszyłem, więc to w sumie było pointless. Nie wiem, po co zrobiłem te biegi, jak takich nie ruszyłem, więc... Aaaa!
Nice, podoba mi się, bardzo mi się podoba to auto.
You have arrived at your destination.
Więc może mamy teraz całe trzysta pięćdziesiąt koni. Dawaj, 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 Hermiona, dawaj! Jest okej, jest okej, jest okej. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Czyli krótko mówiąc, całe to po prostu na dwójce muszę przyjechać, ale... Fajny challenge w sumie. Fajne auto zabrałem akurat. Nie jakieś zbyt mocne, nie jakieś zbyt słabe. Ale powiem wam, że mi się jeździło tym autem naprawdę zacnie. Pojeździmy sobie tym autem jeszcze. Bo naprawdę, kurczę, nie miałem okazji pojeździć autami ogólnie takimi, powiem, stokowymi, yy, w których nie było nic robione, a to auto jest naprawdę bardzo przyjemne. Autem, którym się bardzo przyjemnie się jeździ i nadal mi się jeździ, które ma napęd na tył i... Nie powiem, że jest, bo nie jest demonem driftu. Jest to Skyline R trzydzieści dwa. R trzydzieści dwa jest to super auto, świetne, w sumie ogólnie legenda japońskiej, japońskiej motoryzacji. Aczkolwiek powiem wam, że bardzo przyjemnie się to na tym ściga, z napędem na tył przystosowanym pod drift. Lepiej się mi się nim ściga niż driftuje. Jakoś tak dziwnie, wiem, trochę pogmatwane i pojebane, ale tak jest. Nie wiem czemu jakoś po prostu bardzo fajnie przy... O, tutaj jesteśmy, okej. Walić, dobra, nie mówimy o Skyline. Zobaczmy, jak sobie poradzi nasza B M K na tym torze. Ej, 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 ej! Bo mi zgas, zgasł mi silnik, sorki. Dawaj, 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 dawaj. Ktoś do mnie dzwoni. O, o, Aga do mnie dzwoni. O, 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 ktoś do mnie dzwoni. Ej, ej! Halina! Halina! Zgaś mi silnik, silnik mi zgasł. Fuck, Friday jest. Więc moim zdaniem auto fan do driftu bardzo fajne, oryginalne. Tak, w następnym odcinku zrobimy to auto właśnie, to auto zrobimy właśnie mm, pod drift i to tak już po mojemu, także to będzie pewnie pięćset konne albo siedemset konne. Eee, bardziej, tak powiem, w stylu Muska zrobimy to auto, ale... O, właśnie, zgaśmy silnik. <laughs> Więc moi drodzy, ja jestem kamikazegra, mam nadzieję, że wam się podobało auto stokowe, nic nie robiliśmy poza wydechem jakże i skrzynią biegów odchodziliśmy auto i to wszystko. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do następnego, moi drodzy, do widzenia, hej!